Jak informują media, Legia Warszawa jest blisko hitowego transferu. Wahan Biczachczjan jest o krok od Legii Warszawa. Dwudziestopięcioletni zawodnik Pogoni Szczecin we wtorek ma przejść testy medyczne. Jeśli je zaliczy, zostanie piłkarzem Legii w tym tygodniu. Najwidoczniej stołeczny klub postanowił wykorzystać zamieszanie u ligowego rywala, Pogoni Szczecin, i ściągnąć jednego z najlepszych zawodników drużyny Roberta Kolendowicza. To może być naprawdę duże wzmocnienie w walce o zdobycie mistrzowskiego tytułu. A dopiero co Goncalo Feio dawał do zrozumienia, że oczekuje wzmocnienia drużyny. W niedzielnej rozmowie z T V P Sport Feio tłumaczył: bardzo mocno bym się zdziwił, gdyby drużyna nie została wzmocniona. Nie muszę ukrywać tego zdania. A więc minęły zaledwie dwa dni i okazuje się, że Legia może dokonać hitowego transferu, zwłaszcza jak na warunki Ekstraklasy. Informacje, które od kilku tygodni pojawiają się wokół Pogoni Szczecin, wskazują na niezbyt dobrą kondycję finansową klubu. Zaledwie kilka dni temu piłkarze tej drużyny odmówili wyjścia na trening, powodem miały być zaległości finansowe. Wygląda na to, że Pogoń zamierza zejść z najwyższych kontraktów i jeszcze trochę zarobić. Kontrakt Ormianina i tak wygasa za pół roku, więc to ostatnia chwila, żeby cokolwiek na nim zyskać. A z okazji zamierza skorzystać Legia Warszawa. Biczachczjan w Ekstraklasie zasłynął przede wszystkim z umiejętności strzelania pięknych bramek. Groźne są jego strzały z dystansu. Jednocześnie nigdy do końca nie spełnił pokładanych w nim nadziei. Gdy trafiał do Pogoni ze słowackiej Żiliny, to wydawało się, że transfer do Polski będzie dla niego jedynie chwilowym przystankiem.